W godzinach szczytu centrum miasta tonęło w korkach. Wśród szarej masy samochodów wyróżniało się stare niebieskie B M W należące do George'a, weterana wojny w Afganistanie. Ten samochód był nie tylko środkiem transportu, ale symbolem jego przeszłości, pełnej trudnych prób i gorzkich strat. George nie był zwykłym kierowcą, był kimś, kto dzięki swoim doświadczeniom wojennym i późniejszej decyzji o zostaniu lekarzem wojskowym nieraz uratował komuś życie. Pomimo wszystkich zasług i sukcesów zawodowych, jego serce obciążały wspomnienia o zmarłym towarzyszu, utraconej żonie i przyjaciołach. Tego dnia, pogrążony w myślach i wspomnieniach George przypadkowo stał się świadkiem niesprawiedliwości, która na zawsze odmieniła jego życie. Mężczyzna zobaczył, jak trzech młodych chłopaków otoczyło włóczęgę i zaczęło się nad nim pastwić. George postanowił interweniować, przepłoszył napastników i zaoferował pomoc włóczędze. Człowiek ten powiedział, że próbowali go okraść, choć był bezdomny. George zaproponował mu tymczasowe schronienie pod warunkiem, że będzie pomagał w pracach domowych i nie pił. Ten zgodził się i podziękował George'owi za ratunek i pomoc. George uratował go w taki sam sposób, jak kiedyś uratowano jego. Spłacił w ten sposób dług i poczuł się lepiej. W drodze do domu włóczęga pytał o życie swego wybawcy i opowiedział mu o swoim. Dlaczego jeździsz starym autem? Spytał. Kupiliśmy go z żoną w latach dziewięćdziesiątych. Wiąże się z nim wiele wspomnień. Moja żona zmarła dziesięć lat temu, a to auto przypomina mi o naszym szczęśliwym życiu. Odpowiedział George. Mam w garażu jeszcze inny samochód. Rozumiem, powiedział mężczyzna. Ja nie mam nic, co przypominałoby mi bliskich. Gdybym miał, to też bym się z tym nie rozstawał. A jak masz na imię? Spytał George. Jestem Leo, a ty? Mów mi George. Masz dwadzieścia lat? Prawie zgadłeś. Dwadzieścia jeden. Służyłem w wojsku jako łącznik. Godne pochwały. Ja jestem lekarzem wojskowym, od prawie czterdziestu lat pracuję w szpitalu. Podjechali do domu niezauważeni. Był to mały domek z trzema pokojami i tarasem, w którym latem mieszkał George. Taras ciągle wydawał mu się pusty. Po śmierci żony przypominały ją jedynie ażurowe zasłony. Leo spodobał się dom. Jego oczy się rozjaśniły i uśmiechnął się. Wejdź, nie wstydź się, rzucił George. Mężczyzna zdjął marynarkę, a George zauważył między nimi niesamowite podobieństwo, jakby czterdzieści lat temu sam patrzył w lustro. Leo wyglądał jak młody on. O co chodzi? Pomyślał George. Nie miałem kochanek, dzieci, jak to możliwe? Florence, zwrócił się w myślach do swojej zmarłej żony, pomożesz mi odkryć ten sekret? Mężczyzna nie powiedział włóczędze o swych przemyśleniach, aby go nie wystraszyć. Potrzebował przecież pomocy.
Idź do łazienki, ja zrobię coś do jedzenia, zaproponował George. Leo zadowolony i pachnący opuścił łazienkę. Kolacja czekała w kuchni. Jak udało ci się to wszystko przygotować? Leo był zaskoczony. O, spędziłeś dużo czasu w łazience, nim dziewczyna szykująca się na randkę. George się zaśmiał. Już dawno się tak nie cieszył. Jeśli Leo byłby jego synem, niczego więcej by nie chciał. Opowiedz mi coś o sobie, poprosił, gdy Leo skończył kolację. Żyję jak wszyscy, chociaż nie mam dachu nad głową. Wykonuję dorywcze prace. Na noc ciężko znaleźć schronienie, dlatego często mieszkam w opuszczonych domach. Pomagam schroniskom dla psów, czasem pozwalają mi przenocować. Zakochał się w dziewczynie wolontariuszce. Podoba mi się, ale boję się jej to powiedzieć. Ona pochodzi z bogatej rodziny, a ja jestem tylko włóczęgą. Dziewczyna powinna znać prawdę, powiedział George. Nie zauważyłem, aby się mną interesowała, powiedział ze smutkiem Leo. Lepiej zakończmy ten temat. Kontynuowali picie herbaty, dalej rozmawiając. Było już przed północą, kiedy George zaprosił Leo, by położyć się spać. Sofa była rozłożona, a na krześle wisiała nowa piżama. Florence mi to kiedyś dała w prezencie. Proszę, weź ją, powiedział George. Dziękuję, odparł Leo. Nigdy nikt nic takiego mi nie dał. Leżąc na czystym prześcieradle, poczuł się jak w domu i szybko zasnął. Rano George usłyszał dźwięki z kuchni. Była siódma rano i zdziwił się, że Leo wstał tak wcześnie. Na kuchence gotowała się owsianka, kawa była gotowa, a na talerzu leżały bułeczki cynamonowe. Kiedy udało ci się to wszystko zrobić? Spytał George. Skończyłem szkołę gastronomiczną i lubię gotować, odpowiedział. Już dawno nie jadłem takich bułeczek. Dzięki, Leo. Przy śniadaniu przypomnieli sobie wczorajszy incydent i teraz wydawało im się to zabawne. George musiał iść do pracy, a Leo wybierał się do schroniska dla psów. Dziś idę do schroniska. Będzie tam Amelia. Powiem jej wszystko. Tak, dziewczyna powinna wiedzieć o twoich uczuciach. Poparł go George. Dał mu potem klucze do domu i trochę pieniędzy, a sam udał się do kliniki, gdzie zlecił badanie D N A. Wyniki potwierdziły, że Leo był jego krewnym i to prawdopodobnie siostrzeńcem. Wieczorem George zasiadł z Leo do kolacji. Po zjedzeniu postanowili obejrzeć mecz. George zaczął mówić o ich podobieństwie i o teście D N A. Leo wydawał się być tym poruszony. O, to bardzo się cieszę, powiedział Leo. Myślałem, że jestem absolutnie sam na tym świecie.
George zaproponował, że przedstawi Leo swojej mamie. Następnego dnia poszli ją odwiedzić. Matka George'a, Barbara, była zaskoczona, ale powitała Leo z uśmiechem. Powiedziała, że George miał brata bliźniaka, którego kiedyś oddała innej kobiecie z powodu biedy. Leo był szczęśliwy, że znalazł rodzinę. Nocował u matki George'a i znowu czuł się jak w domu. Następnego dnia George umówił Leo na rozmowę kwalifikacyjną do restauracji. Przygotuj się. Czekają na ciebie w restauracji Quintoni. Mam nadzieję, że cię polubią. O, będę miał prawdziwą pracę? Spytał Leo. Bardzo się cieszę, wtrąciła Barbara. Twoje ciastka były doskonałe, więc nie mam wątpliwości, że cię zatrudnią. Sprzedawcy pomogli Leo wybrać garnitur, a wtedy spojrzał na siebie w lustrze zupełnie inaczej. U fryzjera ostrzygli go starannie i po dawnym biedaku nie było ani śladu. Wujku George, jestem ci za to wszystko winien. Ile? Spytał Leo. Nic nie jesteś winien, ale jeśli masz potrzebę coś oddać, pomyślimy, gdy dostaniesz pracę. Leo zgodził się i podziękował George'owi. W restauracji po krótkiej rozmowie kwalifikacyjnej i prezentacji umiejętności właściciel był pod wrażeniem Leo i go zatrudnił. Ten od razu wziął się do pracy i szybko zdobył szacunek współpracowników. Tydzień później do restauracji przyszła Amelia z rodziną. Ojciec Amelii, biznesmen, był zaskoczony, że młody człowiek przygotował prawdziwe arcydzieło, a Amelia przedstawiła go jako swego przyjaciela. Ojciec zaprosił Leo do odwiedzenia ich w ich domu. Leo i Amelia ostatecznie zostali parą. Chłopak miał aktywne życie. Praca, randki, wieczory rodzinne z matką George'a i samym George'em, a gdy doszło do ślubu, rodziny się w końcu spotkały. Rodzice Amelii zaprosili Leo i George'a na kolację. W domu Amelii ojciec dziewczyny na widok George'a zmienił wyraz twarzy. Okazało się, że pięć lat wcześniej zastraszał ich biznesmen, niejaki Archie, który wyglądał dokładnie jak George. Mężczyzna zorientował się, że może to być jego brat bliźniak, którego to matka oddała do adopcji. A gdzie Archie mieszka? Mieszkał niedaleko, ale sprzedał dom jakieś pięć lat temu, odpowiedział ojciec Amelii. Następnego dnia George znalazł informację o Archiem w medycznej bazie danych. Mężczyzna po wypadku przebywał na oddziale intensywnej terapii w szpitalu miejskim. Rzucając wszystko, co robił, George pospieszył do kliniki. Po przybyciu udał się do ordynatora. Witam, kolego. Masz tu mojego zaginionego brata bliźniaka na intensywnej. Mogę go odwiedzić? Spytał George. Pewnie, wypiszę pozwolenie, odpowiedział ordynator.
George skierował się do sali Archiego. Strażników przy wejściu uderzyło podobieństwo George'a do Archiego, ale przepuścili go. Mężczyzna zobaczył brata w śpiączce i postanowił pobrać jego włosy do badania D N A. Jak to się mogło stać? George spytał strażników. Miesiąc temu miał wypadek. Jego żona, młodsza, jakieś dwadzieścia lat od niego, do tej pory go nie odwiedziła, powiedział jeden z nich. George postanowił walczyć o życie swego brata i zwrócił się do znanego genetyka z prośbą o pilne badanie D N A. Następnie złożył wizytę żonie Archiego. Pod przykrywką niego samego trafił do domu, w którym poznał żonę Archiego i jej kochanka. Przyznali się do próby pozbycia się go. George wtedy wezwał policję, która zatrzymała żonę Archiego i jej kochanka. Zanim spiskowców wsadzono do radiowozu, George wyznał, kim naprawdę był. Powinnaś odwiedzić męża w szpitalu, zwrócił się do żony Archiego. Jest tam sam i tylko ja u niego byłem. Ty nie jesteś Archie? Nie, George uśmiechnął się. Jestem jego bratem bliźniakiem. Będziesz miała czas, żeby to przemyśleć za kratami. Nie można było żyć w spokoju? Prawie zabiłaś mi brata. Dobrze, że nie masz dzieci. Żona Archiego była w szoku i nie mogła wydusić ani słowa. Po prostu zawyła ze złości. Jej kochanek tylko jęknął, użalając się nad sobą. Następnego ranka Leo miał odebrać wyniki testów D N A. Tego popołudnia wpadł do biura George'a, krzycząc z radości. To mój ojciec! Archie to mój ojciec, a wy jesteście braćmi. Mam ojca, dziękuję, George. A kiedy mogę się z nim zobaczyć? Chłopak trząsł się z niecierpliwości i radości. Pojedziemy dzisiaj. Mężczyzna próbował uspokoić siostrzeńca. Cieszył się, że ich pokrewieństwo potwierdzono. Tylko nie mów jeszcze babci, ostrzegł George. Nie powinna wiedzieć, że z Archiem jest źle. Jak wyzdrowieje, to wtedy jej powiemy. Leo zgodził się i wrócił do restauracji. Postanowił spędzić cały weekend obok Archiego w szpitalu. Gdy weszli do sali, Leo uklęknął obok niego i zaczął płakać. Tato, to ja, twój syn. Znalazłem cię, a obok stoi twój brat. Nie znasz nas, ale wracaj szybko do zdrowia. Czekamy na ciebie. I czeka na ciebie też twoja matka, która chce prosić o przebaczenie. Teraz będziesz mieć prawdziwą rodzinę. Obudź się tylko, proszę. Leo błagał ze łzami w oczach. George'owi trudno było patrzeć na tę scenę, ale powstrzymał się od płaczu. Leo i George codziennie odwiedzali Archiego. Któregoś dnia, gdy przechodzili obok sal, lekarz prowadzący zawołał ich do siebie. Gratuluję, powiedział lekarz. Pacjent się obudził, wszystkie funkcje organizmu są w normie. Teraz śpi i proszę, aby go nie budzić. George i Leo po cichu weszli do sali, siedząc obok pacjenta. Pół godziny później Archie otworzył oczy i spojrzał na George'a. Był zdezorientowany.
Cześć, powiedział cicho George. Nie martw się, jeszcze mnie nie znasz. Właściwie to jestem twoim bratem, bliźniakiem. Matka nas rozdzieliła, teraz cię odnalazłem. Witaj, młodszy bracie. George serdecznie uścisnął mu dłoń. A to nowość, uśmiechnął się Archie. Jak długo tu leżę? Myślałem, że to moja wyobraźnia. Otworzyłem oczy i oto jesteś obok. Wydawało mi się, że zwariowałem albo zmarłem. Wyciągnęli cię z tamtego świata. Lekarze dali z siebie wszystko. A tak przy okazji poznajcie się, to twój syn, Leo. Dorastał w sierocińcu. Jak tam trafił, nikt nie wie. Może uda ci się odkryć ten sekret. Archie spojrzał na chłopaka. Zamarł w oczekiwaniu, po czym powiedział: Chodź tutaj. Leo podszedł, usiadł na skraju łóżka i uważnie przyjrzał się ojcu. Tato, powiedział Leo cicho, naprawdę chciałem, żebyś wyzdrowiał. Wyglądasz jak twoja matka, westchnął Archie. Czy przypadkiem nie masz dwudziestu lat i nie urodziłeś się w lipcu? Niedługo kończę dwadzieścia jeden. Urodziłem się pod koniec lipca. A kim była moja matka? No, to piękna dziewczyna, zaczął Archie. Miała na imię Julia. Nie byliśmy parą, wszystko stało się spontanicznie. Spotykaliśmy się przez tydzień, po czym rozstaliśmy się. Podobno zaszła w ciążę, ale nic mi o tym nie powiedziała. Miała twardy charakter, myślała tylko o sobie. Nie byłeś częścią jej planów, wysłała cię dlatego do sierocińca. Gdzie ona teraz jest, tego nikt nie wie. Minęło sporo czasu i szczerze mówiąc, nie mam ochoty jej szukać. Nie chcę rozmawiać z osobą, która porzuciła własne dziecko. Też nie chcę, powiedział stanowczo Leo. Nie uważam jej za matkę. Mamy wujka George'a i babcię, a teraz i ciebie. Wtedy George wyjął dokumenty. Oto potwierdzenie naszego pokrewieństwa. Wiem, że jesteś człowiekiem czynu, dlatego przygotowałem się z wyprzedzeniem. Archie przeczytał dokumenty, spojrzał na George'a, potem na Leo i uśmiechnął się. Nie miałem wątpliwości, że nimi jesteście. Jak dwie krople wody! Wszyscy się śmiali. Archie był zadowolony, że znalazł rodzinę, a szczególnie szczęśliwy, że miał syna, któremu mógł przekazać swój biznes. A gdzie jest moja żona? Spytał. Zobaczył, jak George marszczy brwi i wiedział, że coś było nie tak. Twoja żona i asystent prawie cię zabili, powiedział ponuro brat. Zaplanowali wypadek. Chcieli, żebyś umarł, a cały spadek przypadłby twojej żonie. Znalazłem ich razem, pili szampana, świętowali, ale teraz siedzą za kratkami. Mam nadzieję, że nie będziesz się martwić tymi zdrajcami. O, od dawna podejrzewałem, że moja żona kogoś ma, ale nie mówmy o tym. Mam nadzieję, że szybko stąd wyjdę i zacznę zupełnie nowe życie.
Wkrótce Archiemu przyniesiono pierwszy obiad od wybudzenia ze śpiączki. Jadł tak, jakby nie robił tego przez rok. George wiedział, że jego brat wracał do zdrowia. Pojechali z Leo do domu w świetnych nastrojach. Kilka tygodni później Archiego wypisano ze szpitala. Przyjechał do niego kierowca luksusowym, czarnym zagranicznym autem, w którym siedzieli już George i Leo. Zaraz po wypisie mężczyźni udali się do matki. Widząc dwóch identycznych mężczyzn, upuściła druty, zakryła twarz dłońmi i zaczęła płakać. Wybacz mi, synku, błagała Archiego przez łzy. Przepraszam, że oddałam cię obcym. Myślałam, że nie będę w stanie wykarmić was obu. Mamo, nic się nie stało. Archie podbiegł do niej i uściskał. Zrobiłaś, co zrobiłaś. Dobrze żyłem. Moi rodzice mnie kochali, wychowali i pomogli założyć firmę. Teraz będziemy już wszyscy razem. Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Tego wieczoru w małym domu zebrała się duża rodzina. Razem ugotowali obiad. Dowodził Leo, najlepszy szef kuchni. Rodzinna uroczystość trwała do wieczora. Synowie, matka i wnuk nie mogli przestać rozmawiać, opowiadając sobie szczegóły ze swojego życia. Jeszcze wiele musieli się wzajemnie dowiedzieć, a spotkanie wydawało się idealną do tego okazją. Miesiąc później w rodzinie George'a miało miejsce ważne wydarzenie. Leo się ożenił. Uroczystość była wspaniała i radosna, zaproszono wszystkich kolegów, przyjaciół, krewnych. Ślub odbył się w restauracji, w której pracował Leo. Archie dowiedział się, że część rodziny była na niego obrażona z powodu zachowań jego byłej żony. Chciała od nich pieniędzy. Krewni odetchnęli spokojnie, upewniając się, że to był jej podstęp, a młodzi ludzie nadal cieszyli się szczęściem. Wkrótce po ślubie Leo i Amelii życie zaczęło wracać do normalnego biegu. Leo kontynuował pracę w restauracji, dalej zdobywając szacunek współpracowników i podziw klientów swoimi kulinarnymi arcydziełami. Amelia wspierała go we wszystkim i wkrótce ich miłość zaowocowała. Ta zaszła w ciążę. George i Archie również stali się sobie bliscy. Bracia rozdzieleni przez los w końcu byli nierozłączni. Spędzali ze sobą dużo czasu, nadrabiając stracone lata. Archie wrócił do formy i zaprosił George'a do współpracy. Razem otworzyli sieć restauracji, w której to Leo był szefem kuchni. Barbara, zachwycona faktem, że ma dwóch synów i wnuka, cieszyła się z ich towarzystwa. Jej dom, który wcześniej wydawał się cichy i smutny, teraz przepełniały śmiech i radość. Z biegiem czasu George i Leo nieraz wracali do dnia, w którym ich losy splotły się na miejskiej ulicy. Dziękowali szansie, która ich połączyła, i życiu, które dało im wreszcie rodzinę. Na dzisiaj to już wszystko. Możecie polubić to wideo i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia wkrótce.